Zapraszam Was wszystkich na Festiwal Porannej Gwiazdy, Festiwal Sztuki i Uzdrawiania, Festiwal Nyamatsatse. Żyje sobie nadal bajka, opowiadana, szeptana, śniona, powtarzana raz za razem. Stara opowieść. Starożytna intuicja, która teraz strzepuje z siebie kurz i znów powstaje. Opowieść o starożytnym Zimbabwe, gdzie kiedyś gromadzili się ludzie z całego świata na ceremonię, aby modlić się, śpiewać, tańczyć oraz dzielić się medycyną i opowieściami. Ta opowieść, już tak stara, że na pewno nigdy nie zostanie zapomniana. W końcu ile pokoleń przetrwała? Wychyla głowę i serce z ziemi i woła. Wzywamy uzdrowicieli, artystów, artystów uzdrowicieli, proroków, poetów, bajarzy, śpiewaków, wszelkich twórców, aby przyjechali do Zimbabwe na Festiwal Porannej Gwiazdy, Festiwal Nyamatsatse w sierpniu tego roku. Gwiazda poranna Nyamatsatse rozświetli nam ceremonię radości, którą jednocześnie i tworzymy, i pamiętamy. Zgodnie ze starymi tradycjami, uzdrowiciel i artysta to jedno i to samo. Obaj są twórcami, dyrygentami i przekazicielami medycyny, która utrzymuje przy zdrowiu ludzie i wspólnotę, ludzki, człowieczych i pozaludzkich, ducha i ciała. Cywilizacja straumatyzowanej i traumatyzującej żarłoczności i zniszczenia niszczy wybujałą różnorodność wszelkich istot już od tysięcy lat. Starając się chronić mądrość dawnych czasów, my jako ludzie podjęliśmy wysiłki zachowania tego, co wydaje się nam zagrożone. Jednak wielki duch, który prowadzi nas wszystkich, nie przestał rozmawiać z ludźmi tylko dlatego, że znajdujemy się rozproszeni po całym świecie z mieszanymi workami przodków, historii, tradycji, nadziei, marzeń. Rośliny śpiewają nam wszystkim, wszędzie. Duchy zwierząt wciąż nas chronią i prowadzą. I wszyscy szukamy radosnej i prawdziwej historii ludzkości. Tematem festiwalu Nyamatsatse są gwiazdy. Otóż gwiazdy zapraszają nas do myślenia o czasie i historii ludzkości, która sięga tysięcy, jeśli nie miliony lat. Oczywiście czas nie jest linearny, więc sięgając wstecz, w najdalszą przeszłość, tak naprawdę sięgamy również w przyszłość, także w naszą przyszłość i pytanie, co chcemy z tą przyszłością zrobić. Przenosząc się w wyobraźni w mitologiczną przeszłość, ponownie czarujemy świat, łącząc się znowu ze wszystkimi ludźmi, z naszymi rdzennymi duszami, a także mamy wtedy możliwość dostania wizji, aby skleić wszystkie odmienne części nas samych z całego świata i zjednoczyć się we wspólnej ceremonii, która uhonoruje nasze gwiezdne pochodzenie.
Gwiazdy to miejsce, z którego pochodzi wielki mit o ludzkim duchu i naszych gwiezdnych przodkach. Fragmenty tego starego mitu można znaleźć na całym świecie. Ten mit łączy Ameryki, Słowian, kontynent afrykański, Europę, Azję, Australię, właściwie każdy zakątek globu, znany i nieznany. Mit ten mówi nam o czasach, kiedy ludzie z gwiazd przybyli i podarowali nam cywilizację, czyli muzykę, wiedzę o roślinach, wiedzę o budowaniu świątyń, wiedzę o gwiazdach i czasie, wiedzę o chmurach, wiedzę o pieśniach, wiedzę tego, jak być człowiekiem w pełni. Wielki duch ludzkości i jego magiczna siostra przybyli, aby opowiedzieć nam, jak pięknie żyć i jak godnie odchodzić i o tym, że to jest krąg. Ta cała podróż z gwiazd na ziemię i z ziemi z powrotem do gwiazd. Ludzie umieli wtedy pięknie żyć i byli szczęśliwi. Niestety okrutny brat Wielkiego Ducha zabił go, a potem rozrzucił kawałki po całym świecie. Wielki młyn nieba, który mielił dobre czasy, zawalił się i ludzie zapadli w tragiczne zapomnienie. Dlaczego? Bo po prostu taki przyszedł czas i zapomnieliśmy o tym, co ważne. Ale magiczna luba Wielkiego Ducha, Matka Gwiazda, duch magii, nadziei, pieśni, mądrości, Nyamatsatse, porannej gwiazdy. Ona zebrała wszystkie kawałki, złożyła, zaśpiewała i wielki duch ludzkości mógł znowu wstać na nogi. Kierując się mitem, zaczynamy od wielkiego końca, czyli tam, gdzie jesteśmy. Przez 7 dni przechodzić będziemy przez różne gwiazdy, doświadczenia, przemyślenia, ceremonie, piękne sztuki. Składać będziemy kawałki ducha człowieka. Będziemy to robić pięknie, znajdziemy się znowu na samym początku. Odkrywając nasze prawdziwe początki i korzenie, zmienimy naszą przyszłość jako ludzie. Nyamatsatse, gwiazda poranna, ona łączy kawałki wielkiego mitu naszego pochodzenia i to ona pomoże nam, ludzkości, w drodze do odrodzenia. Będzie dla nas przewodnikiem wielkiego śnienia, które przejawi się podczas ceremonii w dniach festiwalu. Potrzebna jest nasza wyobraźnia, serca, dobre wole. Wielka ceremonia, która się spełni, będzie niesamowicie piękna. Tak więc spotkajmy się na wielkim festiwalu artystycznym i duchowym w sierpniu w Zimbabwe, aby połączyć sztukę i medycynę, i medycynę, która jest sztuką, i sztukę, która jest medycyną, rdzenne kultury obu Ameryk, Afryki, regionów słowiańskich, a także innych miejsc, przestrzeni i czasów na świecie wiele nas uczą o ceremoniach oraz o tym, jak zarówno celebrować człowieczeństwo i otwierać nasze wyobrażenia o tym, kim jest człowiek. Rdzenność z dawien dawna i nowa oryginalność człowieczeństwa spotkają się.
Jeśli nie możesz spotkać się z nami w Zimbabwe, ale chcesz być częścią ceremonii, również zapraszamy. Będą wydarzenia, rozmowy, wystawy w internecie, jak i po prostu sieć, która tworzyć się będzie według wizji połączenia kultur rdzennych i nowych z Ameryk, Afryki i Słowian. Kultury artysty, uzdrowiciela, który nie tylko wyraża traumę, ale również idzie krok dalej i tym robiąc staje się dobrym prorokiem. Wasze pomysły, wasze serca, wasze człowieczeństwo, wasze modlitwy i wasza twórczość. Tego potrzebujemy, tego potrzebuje świat.